A teraz, proszę Państwa, jest mi miło powitać pana Zenona Golbę z organizacji polsko-włoskiej w kolejnym felietonie Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Dobry wieczór, panie Zenonie.
Dobry wieczór, witam Państwa, witam Pana. Tradycyjnie pozdrawiam bardzo serdecznie słuchaczy sieci Polonijnego Radia na częstotliwości A M w Ameryce i tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia, korzystając z YouTube poza radiem po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, a tam dużo więcej. Pozdrawiam odległe kontynenty, Australię, Nową Zelandię, skupiska polonijne w Europie i słuchaczy w Polsce. Szczególne przesłanie mam do odległych skupisk Polaków poza Polską. Myślę, że nadszedł czas, abyśmy połączyli nasze wysiłki na rzecz prawdziwych zmian w Polsce. Przypominam, że na YouTube zawsze prezentuję dokładniej wspomniane zagadnienia, które wcześniej poruszam na antenie radia w innym przekazie, gdzie informacje są zajawką tego, co szczegółowo omawiam na YouTube i to, o czym powiem w dzisiejszym felietonie. Dziękuję wszystkim za liczne i miłe telefony. Szanowni Państwo, miesiąc maj jest szczególnym miesiącem w naszej polskiej historii. Na YouTube już jest udostępniony felieton pod tytułem Naród Polski wynagrodził zdrajców szubienicą na okoliczność historycznej Konstytucji trzeciego maja z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Jest też felieton pod tytułem Werble wojny polsko-rosyjskiej w wykonaniu polityków z Polski, określany jako część pierwsza, a tam omawiam nieodpowiedzialne postawy czołowych polityków z Polski. Dzisiaj ponownie nie będzie drugiej części werbli wojny, które naprawdę grają bardzo głośno. Uczynię to w następnym felietonie. Jak wspomniałem, maj jest szczególnym miesiącem w historii Polski i Polaków. Prawdy, prawdy, jak chleba nam dzisiaj potrzeba. A dzisiaj powiem o rocznicy zwycięstwa nad niemieckim faszyzmem i tak samo jak na okoliczność dwustej dwudziestej piątej rocznicy historycznej Konstytucji trzeciego maja powiem prawdziwie i inaczej niż jest to w większości prezentowane. Omówię smutne dla nas Polaków zagadnienia historyczne, które nie są poruszane, a przecież tajemnicą nie są. Powiem wprost, że zagadnienia historyczne są pomijane. Nasuwa się też pytanie, komu zależy na pisaniu nowej i bardziej fałszywej historii. Fałsz, obłuda i zdrada są najgorszymi cechami, jakimi nie należy się szczycić. Nie wiem dlaczego, ale domyślać się należy, że zapewne w imię niezrozumiałej, przynajmniej dla mnie, dziwacznej politycznej poprawności Politycy z Polski prezentują opowieści dziwnej treści na zasadzie niby prawdy, ale ciągle niedopowiadanej, czyli półprawdy. Felieton dedykuję wszystkim, a ze szczególnym uwzględnieniem dla tych, którzy z historią i wiedzą są na bakier. Szanowni Państwo, dzieją się w naszej polskiej rzeczywistości takie wydarzenia, że nie tylko rozum kapituluje, ale w ogóle nie wiadomo, co myśleć o niektórych sprawach i do jakiej kategorii dziwactwa je zaliczyć. Są tacy, którzy uważają, że tegoroczny Dzień Zwycięstwa w polskiej państwowości przejdzie do historii, ponieważ miały miejsce wydarzenia tak abstrakcyjnie fenomenalne, że jedynie pojawienie się Marsjan mogłoby przebić swoją mocą to wielkopomne wydarzenie. Ostatnio Sejm Rzeczpospolitej debatował nad projektem ustawy o ustanowieniu Narodowego Dnia Zwycięstwa. Nie wiem, dlaczego była to tak ważna data zmiany zwycięstwa nad niemieckim faszyzmem w Polsce zamiast dotychczas obchodzonego dnia dziewiątego maja na ósmego maja. To wymaga szerszego omówienia, do tego przejdę później. Nasuwa się też refleksja i pytanie, czy pilniejszych i ważniejszych spraw w Polsce nie ma? Na przykład anulowanie ustawy dziesięć sześćdziesiąt sześć, którą ponownie nowe władze w Polsce reaktywowały w, maj, w marcu dwa tysiące szesnastego roku. Mówię o tym w felietonie dostępnym na YouTube pod tytułem Ustawa dwa tysiące szesnaście o zrównaniu uprawnień dla wojsk obcych z polskimi na terenie Rzeczpospolitej. Zapraszam na YouTube. Chcę powiedzieć o drugiej wojnie światowej i tutaj muszę sięgnąć do źródeł historycznych, a mianowicie do przemówienia z piątego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, które było odpowiedzią na wypowiedzenie Polsce przez trzecią Rzeszę paktu o nieagresji. Wygłosił wtedy minister spraw zagranicznych Józef Beck i powiedział słynne słowa, cytuję: My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Jest jedna tylko rzecz w życiu ludzi, narodów i państw, która jest bezcenna. Tą rzeczą jest honor. Koniec cytatu. Szanowni Państwo, czy na koniec drugiej wojny światowej w Polsce uznamy datę ósmego czy dziewiątego maja? Nieistotne. Jedna rzecz nie ulega wątpliwości. Największym przegranym tego konfliktu nie była Trzecia Rzesza, ale Polska, która poniosła wielokrotne klęski, największe straty na polu militarnym i politycznym. O tym historia uczy w przestrzeni pamięci zbiorowej. Pytanie do was, szanowni słuchacze, czy siedemdziesiąt jeden lat po kapitulacji nazistowskich Niemiec Politycy z Polski i Polacy wyciągnęli właściwe wnioski, czy są mądrzejsi, czy dzisiaj nic wam nam nie zagraża? To pytanie do was. Wydarzenia historyczne będę uzupełniał wydarzeniami bieżącymi, aby pomóc wam odpowiedzieć na postawione wcześniej pytania. Z oficjalnych danych historycznych dowiadujemy się, że czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku podpisano w Moskwie polsko-radziecką umowę wojskową o organizowaniu na terenie Związku Radzieckiego Armii Polskiej. Umowa wojskowa zawarta w Moskwie czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku przewidywała, że utworzone w możliwie najkrótszym czasie polskie wojsko, będące częścią sił zbrojnych suwerennej Rzeczpospolitej, walczyć będzie przeciwko Niemcom wspólnie z Armią Czerwoną i wojskami innych państw sojuszniczych. Ustalono, iż będą to polskie siły zbrojne. Pod względem operacyjnym miały podlegać naczelnemu dowództwu radzieckiemu, zaś pod względem personalnym Armia Polska miała podlegać naczelnemu wodzowi polskich sił zbrojnych. Umundurowanie, uzbrojenie i całkowite nieomal wyposażenie armii miało być dostarczone przez Związek Radziecki z jego zasobów rządowych lub przez emigracyjny rząd polski w ramach współpracy i wcześniej podpisanej umowy Władysław Sikorski-Majski. Armia Polska tworzona na terenie Związku Radzieckiego miała składać się wyłącznie z jednostek lądowych. Zaciąg miał być dobrowolny. Mieli być do niej przyjmowani obywatele polscy przebywający na terenie państwa radzieckiego. Jest też wątek o zbrodni na żołnierzach polskich ze Starobielska, Kozielska, Ostaszkowa i Katynia, ujęte pod nazwą zbrodni katyńskiej. To wymaga zupełnie oddzielnego omówienia. Z tysięcy wynędzniałych łagierników w nieludzkich wręcz warunkach stworzono sprawną i groźną siłę bojową, zauważoną przez Brytoli, czytaj Brytyjczyków, wypuszczonych z miejsc odosobnienia i obozów koncentracyjnych Gułagu. Alianci zachodni postanowili, że pomoc dla armii polskiej zostanie najpierw dostarczona dla rządu Związku Radzieckiego, a Rosjanie wydzielą ją i przekażą polskim oddziałom. Dwuznaczność stanowisk zachodnich sojuszników doprowadziła do tego, że generał Władysław Sikorski apelował do Winstona Churchilla, premiera Wielkiej Brytanii, o jasne sprecyzowanie zakresu pomocy brytyjskiej.
W tym samym czasie Wielka Brytania przygotowywała się do umocnienia swojej pozycji na Bliskim Wschodzie. Dlatego też minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii Anthony Eden zaproponował radzieckiemu ministrowi Majskiemu ewakuację części armii polskiej na południe. Uważał, że należy wysłać wojska polskie do Persji, do Iranu, a w tym czasie zesłańcy polscy głodowali i ginęli. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku armia polska liczyła siedemdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy. Z uwagi na ograniczenia żywnościowe panujące w Rosji, bo przecież trwała wojna, a alianci zachodni nie wspomagali żywnością bezpośrednio tworzącej się armii polskiej, natomiast, jak wspomniałem, byli mocno zainteresowani liczebnością wojska polskiego, które by pilnowało interesów brytyjskich w Iranie i na Bliskim Wschodzie w ogóle. osiemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Władysław Anders na spotkaniu ze Stalinem poruszył kwestię ewakuacji wojska polskiego do Iranu. Do listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku wysłano do Iranu ponad sto piętnaście tysięcy osób, w tym niemal osiemnaście tysięcy polskich dzieci. Armia Władysława Andersa, drugi Korpus Polski, walczyła we Włoszech w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, a największe, najważniejsze bitwy toczyły się o Monte Cassino, Bolonię i Ankonę. W tej armii znalazła się także samodzielna brygada strzelców karpackich, walcząca na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego czterdziestego drugiego roku w Afryce Północnej. Żołnierz polski walczył na wszystkich frontach drugiej wojny światowej, w obronie Wysp Brytyjskich i słynna bitwa powietrzna o Anglię, czterech dywizjonów polskich, kampania duńska i norweska, kampania francuska, holenderska, słynny desant, cytat, straceńców pod Arnhem, kampania belgijska i innych krajów Beneluxu, słynne bohaterskie dywizje pancerne generała Maczka, które walczyły w Normandii, we francuskiej Szampanii, Saint-Cécile. Można by bardzo długo wymieniać chwałę polskiego żołnierza. Oddzielną komórką walki była grupa wywiadu, biura i szyfrów, a tam złamano szyfr Enigmy, a Brytole przywłaszczyli sobie polski sukces, a następnie akcja Most trzy, Agencja Afryka i oddział drugi informacyjno-wywiadowczy. Szanowni Państwo, oddział wywiadowczy-informacyjny też wymaga oddzielnego omówienia i to z pewnością nie na jeden felieton. Udział Polaków w walce z niemieckim nazizmem był wielki, niestety niedoceniony, a wręcz poniżony przez zachodnich aliantów.
Politycy w Polsce dzisiaj, jak zaślepieńcy, nie chcą o tym wiedzieć. Szanowni Państwo, po wyjściu armii generała Andersa z Rosji Sowieckiej Polacy z, te, z terenów całego Sojuzu dalej napływali do walki z nazistami niemieckimi. Widząc to, sowieckie dowództwo utworzyło tak zwany Korpus Polski. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku przekształcono za zgodą władz radzieckich pierwszy korpus w pierwszą armię polską w Związku Radzieckim. Jednak historia polskich żołnierzy, polskich sił zbrojnych w Związku Sowieckim sięga jeszcze wcześniejszego okresu. Do polskiej armii napływali żołnierze polskiego pochodzenia wcieleni wcześniej do Armii Czerwonej. W jednej z książek wspomnień kronikarza wojennego czytamy, że nowo przybyli do pierwszego korpusu, później polskiej armii, następnie dywizji w Związku Radzieckim powtarzali, cytuję, chcemy walczyć z faszystami o wolną i niepodległą Polskę. Wcześniej, bo latem tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku sformowano dywizję piechoty imienia Tadeusza Kościuszki. Do tej armii zgłaszali się ludzie obdarci i wynędzniali. Ich droga wiodła przez niezliczone łagry, więzienia, posiołki. Przychodzili z piętnem cierpienia na twarzy, pełni niepokoju i lęku o to, co powie komisja wojskowa, czy nie odeśle ich z powrotem. Znowu do łagrów, znowu do więzień. Z tysięcy wynędzniałych łagierników w nieludzkich wręcz warunkach stworzono ponownie sprawną i groźną siłę bojową, wypuszczoną z miejsc odosobnienia i obozów koncentracyjnych różnych gułagów. Wyzwoliciele Polski po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku nazywają tych patriotów łagierników obcą armią. Czy mogą być jeszcze bardziej perfidni w swoim słownictwie? Pytam was. Dla tych łagierników i późniejszych żołnierzy pierwszej Armii Polskiej było jedno decydujące pragnienie wydostania się z tego przeklętego kraju. Wszystko jedno, czy żywym, czy umarłym. Tak czytamy w kronikach wspomnień. A inni żołnierze pierwszej Armii Wojska Polskiego wspominali na antenie Radia Wolna Europa. Tymi żołnierzami byli obywatele polscy deportowani wcześniej w głąb Związku Sowieckiego. Określany jako chrzest bojowy pierwsza Armia Wojska Polskiego przeszła dwunastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku pod Lenino. Na uwagę zasługuje notatka frontowa, że żołnierze polscy mogli wyjść z tej bitwy pod Lenino żywi, tylko wypierając Niemców. Odwrotu nie było. Z niesłychanym napięciem i rozpaczą opowiadali na antenie radia w Monachium jak obserwowali z drugiego brzegu Wisły płonącą Warszawę. O najtragiczniejszym epizodzie pierwszej Armii Wojska Polskiego, jaki ta armia przeżyła w trakcie Powstania Warszawskiego. Żołnierze w opinii dziennikarza Radia Wolna Europa opowiadali ze łzami w oczach o oddziałach polskich, które uczestniczyły w desancie czerniakowskim, a celem tego desantu było zdobycie przyczółków na lewym brzegu Wisły. Próba sforsowania Wisły zakończyła się niestety niepowodzeniem i wielkimi stratami po stronie polskiej armii, co wynikało między innymi ze zmasowanego ataku Niemców i nie najlepiej przygotowanej operacji desantu czynionej w wielkim pośpiechu. Armia Polska u boku Armii Czerwonej uczestniczyła w zdobywaniu Berlina. Obok flagi radzieckiej na cokole bramy Brandenburskiej zawisła flaga biało-czerwona. Byli to jedyni żołnierze polscy, którzy wkroczyli zwycięsko do Berlina. Szanowni Państwo, przedstawiłem Wam częściowo i bardzo okrojone losy żołnierza polskiego w czasie drugiej wojny światowej na dwóch różnych frontach drugiej wojny światowej. Wszystko to na okoliczność Dnia Zwycięstwa nad niemieckim nazistowskim faszyzmem. Czas na podsumowanie, czas na ocenę heroizmu żołnierza polskiego. Kilka lat temu na okoliczność rocznicy bitwy pod Monte Cassino mówiłem o haniebnym zachowaniu się aliantów. A więc ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, ponad rok po kapitulacji trzeciej Rzeszy w remis, ulicami Londynu przemaszerowała ogromna parada wojskowa zachodnich aliantów, zakończona spektakularnym pokazem sztucznych ogni. W kolumnie, która wyruszyła z Regent Park, znajdowali się między innymi żołnierze Czechosłowacji, Grecji, Holandii, Luksemburga, Brazylii, Belgii, Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych i Australii. Proszę Państwa, nie było wśród maszerujących ulicami Londynu Polaków. Przypomnę, że podczas wojny, podczas tej wojny dwieście tysięcy naszych rodaków służyło pod auspicjami brytyjskiego najwyższego dowództwa. W niezliczonych książkach popularno-naukowych, poważnych analizach i setkach artykułów starano się odpowiedzieć na pytanie, co by było, gdyby było i dlaczego tak było. Czy wiecie, co stało się z Polakami, bohaterami drugiej wojny światowej?
Przypomnę kilka prawdziwych okoliczności. Generałowie pracowali jako barmani, magazynierzy, tapicerzy, konserwatorzy. Porzuceni i porzucenie Polski przez mocarstwa w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku miało nie tylko wymiar symboliczny. Dla niemal dwustupięćdziesięciotysięcznej armii żołnierzy polskich sił zbrojnych na Zachodzie oznaczało to wybór między powrotem do ojczyzny, której już nie rozumieli, a pozostaniem na obcej ziemi, która już ich nie chciała. Churchill miał podobno powiedzieć generałowi Andersowi, że możesz sobie zabrać swoją armię, bo mamy wystarczająco dużo swojej. Wtedy. Skromną emeryturę otrzymało tylko czterech z prawie stu trzydziestu przebywających wówczas na Zachodzie polskich generałów. Piętnastu generałom przeznaczono specjalny jednorazowy grant aż w wysokości jednego tysiąca funtów. Wśród tych, których pominięto, znaleźli się prawdziwi bohaterowie lat wojny, generałowie Sosabowski i Maczek, wspominałem chwilę wcześniej. Pierwszy nie mógł nawet liczyć na bezprocentową pożyczkę. Przez resztę swojego życia zarabiał na utrzymanie pracą fizyczną w fabryce. Dopiero w dwa tysiące szóstym roku, a więc trzydzieści lat po śmierci, oficjalnie uznano jego zasługi w oswobodzeniu Holandii. Z kolei słynny generał Maczek, pancerna dywizja generała Maczka po wojnie stał za barem w lokalu prowadzonym przez byłego podwładnego, a inni generałowie to pielęgniarz, windziarz, kreślarz, sklepikarz, rolnik, konserwator mebli, przewodnik turystyczny. To zawody, którymi parała się polska generalicja na powojennej emigracji albo tułaczce, czyli za wolność waszą, ale nie naszą. Niewdzięczność i zdrada to oskarżenia, które po dziś dzień odmieniamy przez wszystkie przypadki w stosunku do tych, którzy mieli nam, Polakom, pomóc. W końcu Polacy ginęli pod Tobrukiem, na wodach Atlantyku, pod klifami Dover, w maleńkich wioskach Francji, Belgii i Holandii. Z drugiej strony polskich żołnierzy rzucano jak mięso armatnie pod czołgi pod Lenino, w Kołobrzegu, na przedmieściach Berlina. Świat milczał, gdy wykrwawiała się Warszawa. Proszę Państwa, dzisiaj usłużni politycy z Polski, najemni krzykacze, pyskadła bez wiedzy, a może bez honoru i jeszcze gorzej, nie chcą wiedzieć o tym, jak po drugiej wojnie światowej potraktował polskich bohaterów Zachód, za który ginęli.
Współczesny Zachód do złudzenia przypomina postać nienasyconego potwora, jakąś dziwną magmę, a ta, gdy już coś skonsumuje do samych kości, poszukuje kolejnego łupu. By żyć jak pasożyt, musi pożerać, pożerać i ciągle mało. Na początku mojego felietonu przytoczyłem słynne słowa ministra Becka z maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Powtórzę, my w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Jest jedna tylko rzecz w życiu ludzi i narodów, i państw, która jest bezcenna. Tą rzeczą jest honor. Pytanie, czy o honorze Zachodu w ogóle myślał minister Beck? Świat dzisiaj ponownie wygląda niebezpiecznie, podobnie jak w przeddzień drugiej wojny światowej, której koniec oznaczał początek nowego konfliktu. Dlatego właśnie w takich chwilach historia nie jest tylko zajęciem dla akademików i hobbystów, ale najlepszą wskazówką na przyszłość, jaką mamy. Polska musi być silna, samodzielna, rozważna w dobieraniu sobie sojuszników, nie na ślepo. I kiedy trzeba myśleć o sobie, myśleć tylko o sobie. Bo jeśli kiedykolwiek będzie jakiś drugi, być może, dzień zwycięstwa, to parada przemaszeruje ponownie ulicami, na przykład Londynu, znowu bez Polaków. Podsumowując Dzień Zwycięstwa, nie ulega wątpliwości, że największymi przegranymi drugiej wojny światowej byli Polacy i Dzień Zwycięstwa nie dla wszystkich Polaków. Obecnie PiS dostał mandat większości wyborców i szansę na rehabilitację Polski. Życzymy powodzenia, oczekując tylko pozytywnych działań. Szanowni Państwo, proszę zapoznajcie się z układem europejskim z szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, gdzie naszą ojczyznę polską, Polskę kroją jak tort po kawałku. Pozdrawiam bardzo serdecznie słuchaczy moich felietonów braci Czechów, Słowaków, Serbów i Bułgarów. Dziękuję za miłe słowa i miłą niespodziankę, że wy też słuchacie moich felietonów. Piękne jest to, co mówicie. Zapraszam na YouTube, a telefon siedem siedem trzy siedem siedem pięć cztery cztery zero zero siedem siedem trzy siedem siedem pięć cztery cztery zero zero. Dziękuję.